Magdalena Pecka, dzień dobry. Zapraszam już teraz na szczegóły prognozy pogody. O poranku silniej powieje na wybrzeżu, lecz tutaj już widzimy błękit nieba. Na niebie niewielkie obłoczki, kumulusy, z których nie popada deszcz. Dzisiaj pogoda poprawi się już prawie cały obszar naszego kraju dostanie się pod wpływ wyżu, którego centrum znajduje się teraz nad Danią. Oznacza to, że w kraju prognozować będziemy sporo słońca. Odchodzący front atmosferyczny i chmury z opadami deszczu jedynie na krańcach wschodnich i przed południem tutaj może popadać przelotnie deszcz i nadal w Polsce wschodniej silniej powieje wiatr. Około godziny dziesiątej na termometrach od piętnastu stopni na Suwalszczyźnie, szesnaście w centrum, dziewiętnaście odnotujemy już we Wrocławiu. W drugiej części dnia pogodnie, słonecznie, bez opadów na przeważającym obszarze kraju. Nadal na krańcach wschodnich może się mocniej chmurzyć i przelotnie popadać deszcz. Dodatkowo na północnym wschodzie silniej powieje wiatr. Tutaj w porywach do sześćdziesięciu do siedemdziesięciu kilometrów na godzinę, lecz prędkość wiatru będzie stopniowo słabnąć. Temperatura maksymalna w kraju dzisiaj to dwadzieścia cztery stopnie, dwadzieścia trzy. Takie wskazania odnotujemy w Polsce zachodniej i południowo-zachodniej. Nadal napływa do nas chłodniejsza masa powietrza, ale dzisiaj dużo słońca, miejscami nawet bezchmurnego nieba, stąd temperatura odczuwalna będzie o kilka stopni wyższa. No teraz to wszystkie informacje o pogodzie, a kolejne będą pojawiać się niebawem. Do zobaczenia.
A takie informacje o pogodzie lubimy bardzo. Magdalena Pecka, wielkie dzięki. Do zobaczenia. Teraz, drodzy